Siedziałem w tym pokoju wyłożonym dębową boazją jak duch, nieruchomo i cicho, obserwując. Po mojej lewej stronie siedziała moja żona, teraz technicznie już była żona, cała ubrana w czarną jedwabną tkaninę, jej oczy suche, uśmiech fałszywy. Obok niej siedział on, młodszy, zarozumiały. Mężczyzna, o którym mówiła, że jest tylko przyjacielem. Mężczyzna, który teraz siedział z jedną ręką wokół niej, a drugą na ramieniu dziecka, które nie było moje, ale powinno być. Dziecko nazywało ją mamą. Prawnik poprawił okulary i przetasował papiery. Testament. Jej testament. Margaret Reynolds, moja teściowa. Nieustraszona, genialna, jedyna, która traktowała mnie jak syna. Nawet wtedy, gdy jej córka traktowała mnie jak opcję. Kiedy odchrząknął, moja żona wyprostowała się. Oczekiwała tego, czego kiedyś ja oczekiwałem. Domu, pieniędzy, udziału w rodzinnym truście. Ale Margaret nie umarła ślepa, a ja nie przyszedłem z pustymi rękami. Moje małżeństwo zaczęło się od miłości. Prawdziwej, oplatającej duszę, nieuporządkowanej miłości. Elis była ogniem i śmiechem, a ja byłem cichym architektem, który zbudował jej życie. Robiliśmy plany. Ona składała obietnice. Ja je dotrzymywałem. Przez lata staraliśmy się o dziecko. Badania, łzy, leczenia. Mówiła, że to nie moja wina. Mówiła, że potrzebuje przestrzeni. Stała się odległa, zimna. Myślałem, że to żal. To był on. Był tam przez cały czas, zwinięty w kątach naszego życia jak cień, którego nigdy nie pomyślałem kwestionować. Spotkała go w swoim studio jogi. Jedne zajęcia przerodziły się prywatne sesje, potem wyjazdy, potem sekrety. Pierwszy raz zobaczyłem dziecko, gdy było w ramionach Elis przed kawiarnią. Pocałowała je w głowę jak matka. Wyglądała na szczęśliwą. Zbyt szczęśliwą jak na kogoś, kto tydzień wcześniej stracił własną matkę. Wtedy wiedziałem, że to dziecko jest jej. Nie biologicznie może, ale emocjonalnie, całkowicie. Więc kopałem cicho, bezlitośnie. Znalazłem mieszkanie, które wynajęła w mieście na jego imię, oczywiście, ale z naszego wspólnego konta. Znalazłem rachunki hotelowe, peregani, drugi telefon. Znalazłem nawet umowę z nianią, ale nie skonfrontowałem jej. To byłoby zbyt łatwe. Zamiast tego odwiedziłem Margaret. Była już chora, już gasła, ale ostra jak zawsze. Pokazałem jej wszystko.
Zdjęcia, oś czasu, sfałszowane dokumenty I V F, których Elis użyła, by mną manipulować. Margaret nie płakała. Uśmiechnęła się. Potem zadała mi jedno pytanie. Czy mi ufasz? Powiedziałem, zawsze. Margaret przepisała swój testament następnego dnia. Nigdy nie widziałem nowej wersji. Nie pozwoliła mi, ale obiecała, że Elis nauczy się, co naprawdę kosztuje zdrada. Kiedy umarła, pojawiłem się w milczeniu. Miałem na sobie zwykły garnitur. Bez teatrów. Pozwoliłem Elis wierzyć, że jestem załamany, że nie wiem, że nadal będę grał rolę lojalnego, porzuconego męża. Ale byłem tam tylko dla finałowego aktu. Głos prawnika przeciął napięcie jak ostrze. Do mojej ukochanej córki, Elis, jeśli to słyszysz, już mnie nie ma. A jeśli siedzisz obok tego mężczyzny, nie jestem zaskoczona. Ścisnęła szczękę Elis. Jej kochanek poruszył się nieswojo. Wniosłaś hańbę do mojego domu. Kłamałaś, manipulowałaś i nie doceniłaś jedną osobę, która naprawdę cię kochała. Więc oto, co dostajesz. Prawnik zrobił pauzę. Czytał wolniej. Nic. Ani grosza, ani domu, ani akcji, ani nawet biżuterii. Wszystko, majątek, udziały, nieruchomość, dom nad morzem zostało przeniesione do trustu. Trustu na moje imię. A potem przyszedł ostatni gwóźdź. Do mężczyzny, którego zdradziłaś, i syna, którego wybrałam. To teraz wasze dziedzictwo. Chrońcie je lepiej niż ja. W pokoju zapadła cisza. Elis mrugnęła, oszołomiona. Jej kochanek zaklął pod nosem. Dziecko jęknęło. A ja nachyliłem się akurat na tyle, by spotkać jej spojrzenie i uśmiechnąłem się. Próbowała się kłócić, podniosła głos, żądała wyjaśnień, groziła działaniami prawnymi, ale było za późno. Margaret widziała prawdę, a prawnik miał każdy dowód, by to potwierdzić. Nie odezwałem się, nie musiałem. Za każdym razem, gdy Elis na mnie patrzyła, widziała mężczyznę, którego porzuciła, i mężczyznę, który teraz posiadał wszystko, co myślała, że jest jej. Później pobiegła za mną na parking. Jej głos drżał. Zmanipulowałeś ją. Odwróciłem się powoli, spojrzałem jej w oczy. Spokojnie. Ostatecznie. Nie, to ty to zrobiłaś. Ja tylko pozwoliłem jej to zobaczyć. Jej oczy napełniły się, ale nie żalem, lecz wściekłością. Tego rodzaju furią, która rodzi się z przegrania gry, którą myślałaś, że oszukałaś. Nie możesz zabrać mi mojego życia. Sama je oddałaś, powiedziałem. Potem wsiadłem do samochodu i odjechałem, zostawiając ją stojącą na deszczu. Minęło sześć miesięcy. Mieszka teraz w jednopokojowym mieszkaniu. Studio jogi upadło. Jej kochanek odszedł. Najwyraźniej wychowywanie cudzego dziecka na cudze pieniądze Nie było częścią jego duchowej podróży. Wysłała mi e-mail w zeszłym tygodniu. Powiedziała, że jest jej przykro. Powiedziała, że tęskni za życiem, które mieliśmy. Nie odpowiedziałem. Zamknięcie nie przychodzi w słowach. Przychodzi w milczeniu, przesuniętej władzy, w prawdzie ujawnionej. Margaret dała mi tego dnia więcej niż pieniądze. Dała mi sprawiedliwość. A Elis dostała dokładnie to, co dała mnie.